Dobry zasilacz to podstawa. I LEDy. No nie, nie mam tutaj w ogóle żadnych końcówek przylutowanych, a ja muszę to podłączyć pod kontroler. Jezu, co ja mam teraz zrobić? Ja nie mam lutownicy. Pamiętacie tę wtyczkę? Jest to wtyczka, dzięki której z jednej strony możemy wpiąć taśmę, z drugiej strony przewód i dzięki temu możemy podłączyć naszą taśmę z przewodem i będzie działać. Z jednej strony wkładamy taśmę i zaciskamy, a z drugiej strony bierzemy wtyczkę z przewodami. Dajemy na swoje miejsca i też zaciskamy. Sprawdźmy, czy działa. Oczywiście, że tak. No dobra, no to jedną część mamy z głowy, tylko teraz chciałbym podłączyć pasek tutaj ze sobą, żeby mieć po prostu dłuższy, więc łączy... Ale jak ja mam połączyć jeden pasek z drugim? Istnieją końcówki takie jak ta, żebym mógł złączyć te dwa paski? Pomocy, ja nie mam lutownicy. Zdaję sobie bardzo dobrze sprawę z sytuacji, że sporo część z Was może nie mieć lutownicy albo w ogóle nie umie lutować. I wtedy rodzi się pytanie, mamy pasek A R G B, mamy sobie wtyczkę trzypinową, no i kurczę, jak to złączyć? Na szczęście istnieje złączka QUICK, tak ją nazwałem, dzięki której możemy złączyć trzypinowy przewód z taśmą W S dwadzieścia osiem dwanaście B i połączenie jest pewne, bardzo silne i nie ma szans tego rozwalić z tego względu, że w złączce mamy takie ostre zakończenia, które dosłownie przebijają się przez taśmę i przebijają się przez przewód, przez co połączenie jest na pewno porządne. Odcinek o tej wtyczce macie już na kanale, wyświetla się teraz tutaj u góry. Natomiast problem jest, jeżeli na przykład mamy jedną taśmę, mamy drugą taśmę, nie mamy lutownicy albo nie umiemy lutować, jak możemy te dwie taśmy złączyć razem? To jest jedno z kolejnych pytań, które bardzo się nasuwa, a są bardzo ważne, ponieważ no jak ktoś nie umie albo nie ma możliwości, nie ma lutownicy, to tych pasków ze sobą nie złączy. Bo żeby je złączyć, są dwa sposoby. Albo zlutować, albo kolejna złączka. W tym przypadku złączka wyglądająca w ten sposób, gdzie jest dosłownie odbiciem lustrzanym z jednej, jak i z drugiej strony. Z jednej strony wpinamy taśmę oraz z drugiej strony wpinamy taśmę. Złączka jest tak samo zbudowana jak tamta, czyli również mamy tutaj ostre takie szpikulce, które po wsadzeniu taśmy i zaciśnięciu końcówki zatrzaskują się, no może nie zatrzaskują, ale przebijają pady lutownicze taśmy na wylot, przez co połączenie będzie pewne. Ale sprawdźmy na pewno, czy działa. Mamy tutaj zasilacz pięć wolt pięćdziesiąt watów, kontroler S P sto dziesięć E, no i LEDy W S dwadzieścia osiem dwanaście B. Jest ich niedużo, ale wystarczy, żeby pokazać Wam, o co chodzi. Po podłączeniu tych LEDów pod kontroler jak najbardziej działają i to pamiętajmy na tej wtyczce. Wszystko działa idealnie, kolor jest piękny, nic nie mruga. Teraz tę końcówkę możecie zauważyć z bliska. Z jednej, jak i z drugiej jest dosłownie identyczna, no bo jednak będzie spinać ze sobą dwie taśmy A R G B, trzypinowe. Dlatego w środku ma trzy igiełki. No to wsuwamy z jednej strony jedną taśmę i zaciskamy, tak żeby się dobrze zacisnęła. Siedzi jak najbardziej. I teraz druga taśma. Pamiętajcie o tym, że najważniejszy jest przebieg sygnału. Czyli, jak możecie zauważyć, tutaj ta taśma ma strzałeczkę, prawda?
Tam, gdzie jest początek taśmy, to sygnał idzie właśnie w tę stronę, oznajmiając to strzałeczką. Więc ten pasek również musi mieć strzałeczkę w tym samym kierunku. Czyli jak strzałeczka idzie tak, to dalej strzałeczka musi iść tak. Teraz widać to bardzo dobrze. Tu mamy strzałeczkę w tę stronę, a tutaj dalej mamy w tę samą stronę. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli zamontowalibyście pasek z drugiej strony, że tu idzie strzałeczka w tę stronę, a tu w tę stronę, to cały ten pasek nie będzie świecił. Więc pamiętajcie o tym, zwracajcie sobie uwagę na te strzałeczki, ponieważ one są bardzo, bardzo ważne. Teraz z drugiej strony wkładamy drugi pasek i zaciskamy. No i teraz nie pozostaje nam nic innego niż sprawdzenie. Siedzi. Podłączamy. Tadam! Pasek od samego początku do samego końca. Ostatnia dioda. Działa idealnie. Teraz jeszcze weźmy telefon i sprawdźmy. Czerwony, zielony, niebieski, biały, tęcza, inne efekty. To wszystko działa idealnie, no nie mam się do czego przyczepić. No jak możecie zauważyć, podłączenie jest naprawdę genialnie proste. No to już nawet nie ma więcej co tłumaczyć. Bardzo prosto jest to spiąć razem. No wystarczy wsunąć, zakleszczyć z jednej strony, wsunąć, zakleszczyć z drugiej strony. Gotowe, no więcej filozofii tutaj nie ma. A wtyczka jest z tego względu genialna, że po pierwsze bardzo dobrze chwyta naszą taśmę, przebija dosłownie ją na wylot, więc na pewno będzie się to porządnie trzymać. No i wszystko działa tak, jak powinno. Co najważniejsze, ledy ciągle świecą, efekt nie jest w żaden sposób przerywany, nie mamy tutaj żadnego mrugania, ani efektu flickeringu, czyli wszystko jest tak, jak powinno. Więc reasumując, te złączki są naprawdę godne polecenia. Jeżeli chcielibyście takie złączki kupić, to oczywiście obydwa modele są dostępne w linku w opisie, gdzie serdecznie zapraszam. Zarówno ten, gdzie możemy połączyć przewód do taśmy, jak i ten łączący taśmę z taśmą. Jeżeli mielibyście jakieś pytania odnośnie tych złączek, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Jak i również chciałbym Was zaprosić na mój serwer Discord, gdzie linka również macie w opisie. Ogólnie w samym opisie macie pełno linków, więc naprawdę warto czasami zajrzeć, ponieważ jest tam naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!